Dzisiaj chciałem powiedzieć o, trochę o sferze <clears throat> duchowej, jak to wygląda, bo my możemy mieć czasem problemy z czymś i tak naprawdę nie wiemy, że to są demony, że to jest diabeł i demony, to jest zorganizowana grupa po prostu, działająca wspólnie w porozumieniu. <clears throat> I diabeł i demony tak właśnie podchodzą, że ty nie wiesz, że to one tak działają. Ty mówisz, o mam natłok myśli, o mam ciało zmęczone, o nic mi się nie chce, jakiś brak mi wiary, zmęczony jestem. Nie mówię, że zawsze, ale bardzo prawdopodobne, że to są... To jest to, że wróg podchodzi pod ciebie, ty nawet nie wiesz, bo wróg podchodzi tak, że my nie wiemy, że on podchodzi. Dlatego tu jest ważne cały czas mieć tą zbroję i być gotowy do głoszenia Ewangelii, głosić Ewangelię, uzdrawiać, uwalniać, modlić się na językach, uwalniać moc, uwalniać słowo życia, być tym agresywnym, agresywnym do wroga. <clears throat> Bo Dawid, nawet sam Dawid, jak był leniwy, to wyszedł na dach, tak, wywyższył się i spojrzał i był grzech, i demony, i, i spirala zła tak zwana, i, i dupa była. Także trochę o tej sferze, <clears throat> jak diabeł podchodzi i <clears throat> on ma wiele metod, one są, są znane, ale z mojego doświadczenia ja je dopiero poznaję. Chodź tu, Kairos, chodź! Jak on się odkrywa z nimi. Jak on się odkrywa z nimi. Możesz czuć jakąś udrękę, jakiś lęk i niektórzy idą do psychiatry po leki, niektórzy mówią, módlcie się o mnie. I wiecie, jest takie zwiedzenie, diabeł też chce, żebyśmy czekali, że Pan nam pomoże, ale Pan, my czekamy na pewne rzeczy, ale mamy być cały czas w działaniu. <clears throat> W działaniu nie mówię uczynkowości, tak? Tylko w działaniu w wierze, chodzeniu w wierze, w żywej wierze. Jezus jest ostry jak miecz obosieczny, wiesz, ja jestem na Jego wzór, ja jestem ostry jak miecz obosieczny, bo jestem zrodzony ze słowa, więc jak jakikolwiek demon lub diabeł się próbuje mnie tknąć, to mam takie objawienie, że jest skaleczony momentalnie. Skaleczony momentalnie. Rozumiesz? Tylko generalnie tu każdy ma swoje osobiste objawienia. I są różnego rodzaju, tak? Bo, my, bo ty musisz poznać, co to za broń ci Jezus włożył do ręki. Co to jest ten autorytet. Ja i ty musimy to wiedzieć, musimy to poznać. Czy jakiś wstyd przychodzi, mówi, ciągle się wstydzę. Być może masz problem ze wstydem, a może to jest jakiś demon. Bo jedna z jego taktyk jest taka, że <clears throat> diabeł już nie atakuje cię, ale jak idziesz dalej z Jezusem, to on cię osacza i zaciska pętlę. I on robi tak, że wrzuca ci jakieś myśli z przeszłości, coś zrobiłeś źle i potępiające się i ty myślisz, że o, wróciło mi coś i potępiam się. On chce, żebyś uwierzył podstępnie, że to są, żebyś się zaczął tym przejmować i utożsamiać z tą myślą. I im bardziej się utożsamiasz z tą myślą, tym ten demon rośnie w siłę. On staje się Goliatem w twoim życiu. I diabeł puszcza naokoło wiele takich demonów, bo zna twoją psychikę.
Wie, jak uderzyć w duszę, bo diabeł działa przez duszę, przez emocje myśli, przez duszę, przez emocje myśli, przez różnego rodzaju stany, tak? I on różne demony puszcza wokół ciebie i im bardziej ty wierzysz naokoło tym demonom, tym diabeł zaciśla, zaciska pętlę na tobie. Masz chaos w umyśle, masz panikę, strach w umyśle, udręczenie coraz większe i te Goliaty coraz bardziej koło ciebie rosną. I tak jakby cię ktoś pętlę na szyję zarzucił i dusi cię. Że aż oddychać nie możesz, nie masz siły chodzić. I atak jest wpierw na to, jest zadręczony umysł przez wiarę w te kłamstwa, że to są te myśli tych, to są myśli demonów. Ale diabeł używa twojego umysłu, jakby, rozumiesz? Twojej wiary. Żebyś ty zaczął się tym przejmować, to jest twoja myśl, że teraz musisz to załatwić. On cię tak wciąga w te gierki. I tym sposobem rośnie i bierze nad tobą przewagę. <clears throat> Pomimo, że w duchu jesteś po prostu totalnie zwycięzcą nad nim. Jest zdeptany jak jedna pchła. Jak nic, to, to w ogóle ma, nie ma... Mi Duch Święty sobie pokazał, że diabeł ma takie, taką siłę, taki gościu do mnie szedł, taki dziadek i mówi do mnie, strzelam do ciebie z palca, tak pu, pu. I Duch Święty mówi, no właśnie, diabeł ma taką broń, taką puh, to nawet nie jest kapiszon, ale diabeł ma podstęp, to jest iluzjonista, to jest kłamca, zwodziciel. I on w tym jest mistrzem i na to musimy uważać, bo on cię wciąga, on prowokuje, on uwodzi, on ma różnego rodzaju triki, że ty nie wiesz, że ty już jesteś w rękach, twoja dusza jest przejęta w rękach wroga. To są zasadzki. I tu trzeba być czujnym, dlatego Jezus mówi, czujny bądź, módlcie się nieustannie. Dlaczego? No między innymi właśnie dlatego. <clears throat> Bo problem człowieka nie jest grzech, tylko prawo, jak już coś i demony. Królestwo ciemności. Więc on tak robi. Tak zaciska, że ty nie wiesz. I później masz ciało słabe, jest zmęczone, ludzie do lekarza chodzą. A to są skutki po prostu demonów. To są, to, to są skutki demonów. Odbiera ci chęć do życia. On chce zrobić wszystko, żeby cię zabić w ogóle, żebyś się wycofał przede wszystkim z wiary, tak? Zniechęcić cię, bo im bardziej ty za Jezusem idziesz, tym jesteś dla niego większym zagrożeniem. A jak masz powołanie i dary, wiecie, naprawdę są, są ludzie, którzy naprawdę są bardziej zagrożeniem dla Królestwa Ciemności, inni mniej. To tym bardziej diabeł jest posrany i tym diabeł będzie bardziej te rzeczy robił. To gdzieś było u Dawida, że <clears throat> Dawid jak został królem, to dopiero Filistyni go osaczali już. I on się chował do twierdzy. On pytał Pana, co robić, tak? I tutaj są różne strategie nasze, które my musimy poznawać z Duchem Świętym, a nie mieć religijnego wyznania, bo to musi być prawdziwe, przerobione, żywe, skuteczne na wroga, z wiarą prawdziwą, żywą. Bo demony naprawdę y, y, mają taką moc i te działania, że cię zniechęcą i, i cię na boczny tor dadzą, pójdziesz w grzech, zniechęcisz się, powiesz, znowu mi się to dzieje, bo diabeł używa tych samych metod w różnej konfiguracji. Tych samych metod.
Ale one potem zniechęcenie i ty pójdziesz w grzech, narzekanie, albo na boczny tor się wycofasz. Zamiast mamy stanąć <clears throat> i tu jest bardzo właśnie, bardzo ważna modlitwa, szczególnie na językach. I to nie skierowana do Boga, ale na wroga. Bo ja mówiłem, że diabeł to nie ma autorytetu żadnego i demony. To jest jak ktoś, kto jest wrzucony na izbę wytrzeźwień. Albo strącony do, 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 do po prostu na dołek przez policjanta, do więzienia. On nie ma, on tylko dużo pyskuje, skacze, bo to jest lawirant, taki kłamca, naprawdę oszust i on jest tym mistrzem. Ale on nie ma żadnego autorytetu, żadnej siły. Żadnej siły. Więc ty jesteś jak ten policjant z pałką, go pałujesz, rozumiesz? Pałujesz, ale jak ty sobie zaśpisz, jak my sobie zaśpimy, zlekceważymy, to on podejdzie na tyle, na tyle, że on cię tak zlawiruje w ogóle, że wiesz, że ci ta pałka odpadnie w ogóle i pójdziesz spać, zamęczy cię, rozumiesz? Strzeli sobie w głowę. Masz broń, żeby go rozwalać, kałasza, ale on potrafi zrobić tak demony, że ty tym kałaszem będziesz chciał się zabić. Będzie myśli samobójcze. To są jego dzia- działania podstępne, dlatego mówię, jak jest ważne trwanie w wierze, w prawdziwej mocy Boga, w autorytecie, bo <clears throat> ty i Bóg to jedno jesteście i idzie Bóg, to idzie Jezus, rozumiesz? Idziesz ty, to idzie Jezus na ziemi. I szekiera bakara na kander. I wiesz, i to i idzie to i wiesz, i jest miazga. Tylko mówię, trzeba tego pilnować. I później tak jest takie zwiedzenie, my oczekujemy rzeczy, tak? Ale dziś jest dzień zbawienia. My oczekujemy rzeczy, ale nie możesz czekać, że Pan nagle coś zrobi. Tak, On coś zrobi, ale ty zawsze też coś musisz robić. Bo to jest takie wieczne czekanie i mogę umrzeć, umrzeć w tym czekaniu. Ja czekam z aktywną wiarą i działaniem, czyli, czyli chodzę w wierze, chodzę w mocy Boga, chodzę w autorytecie, pilnuję swojego ogródka. Nie pozwalam sobie na... Nie chcę sobie pozwalać, może tak. <clears throat> Bo właśnie nie chcę tego lekceważyć. O, tam trochę lęku, o, trochę wstydu i to zostawiam. Nie, ja chcę to od razu przeganiać w ogóle, w mocy właśnie języku, w mocy Ducha Świętego. Bo to są takie małe liski, małe... <clears throat> Diabeł puszcza takie małe zaczepki i on patrzy. O, nic z tym nie robię. No to on tam jeszcze raz podejdzie. I, ty, i tym bardziej to podchodzi, ty w to wierzysz, że to jest twój problem, twoje myśli, że to jest prawda. Ty oczywiście przez wiarę ci to diabeł robi, bo diabeł zawsze działa przez twoją wiarę. Bo jak ty w to nie wierzysz, no to to jest małe, ale jak ty zaczynasz w to wierzyć, zaczynasz się tego bać i ten Goliat przychodzi coraz bliżej twojego ciała, twojej, twojego życia, twojej istoty. I jest już blisko. A nawet nie wiesz, a trzy, a trzy, cztery z tyłu są już. I pętla się zaciska. I człowiek wariuje. Ludzie wariują. Mają różne psychozy. Czemu na świecie tak jest w ogóle? Są działania demonów w ogóle. Mówię o świecie też teraz, tak? Są działania demonów. Te wszystkie choroby psychiczne, psychiatryki. Są działania demonów, tak? <clears throat> Tylko tych ludzi w świecie całkiem diabeł może opętać, tak? <clears throat> Zabrać im świadomość. Albo masz takie przejawy, że utrata świadomości, utrata prawie przytomności. Co to jest? Może czasem to jest ciało, że masz, nie wiem, za niski cukier, że coś tam, tak? Ale jesteś zdrowy.
Ale bardzo możliwe, że to jest działanie demonów podstępne, tak? I diabeł ci będzie mówił, że to jest cukier, że to coś tam, tak? On cię będzie cały czas kłamał. Cały czas kłamał. I jak jedna wiara w kłamstwo uruchamia większą siłę tego kłamstwa, czyli Goliat rośnie. Jak ważny jest strzec serca i umysłu. I mówię, bo to jest atak na głowę. Atak na umysł, ten stary cielesno-psychofizyczny umysł, który jest połączony z ciałem i grzechem, jak jeśli ktoś wie, o czym mówię. To tam jest ten atak. I jak my też <clears throat> jesteśmy powołani, żeby codziennie głosić Ewangelię, to jak my, jest, my to aktywnie robimy, tak? Nie mówię, żeby chodzić na siłę w uczynkowości, ale jestem gotowy, chodzę i głoszę, modlę się. Chodzę w wierze, chodzę w mocy Ducha Świętego, chodzę w autorytecie, chcę chodzić w tym i chodzę i głoszę Ewangelię, mówię tu, mówię tu, mówię, głoszę Słowo Boże, to też automatycznie dla nas jest ochrona. Ochrona. Buty do Ewangelii, piękne nogi, którzy głoszą Ewangelię, to nas ochraniają automatycznie. Bo Ewangelia głosi, to jest moc Boża, moc krzyża. To chodzisz w mocy i żaden diabeł, demon do ciebie nie podejdzie. Natomiast jak my nic nie robimy i jeszcze jak coś diabeł podchodzi z czymś, a my to lekceważymy, to demony mówią, no czemu nie? Tak? A szczególnie jak jesteś zagrożeniem, jak diabeł widzi twój potencjał i już go nieraz uruchamiałeś, to on ma majtki posrane w ogóle. Że Boże, żeby tylko ten człowiek nie wszedł w powołanie i nie zaczął od dzisiaj już głosić i w ogóle żyć w mocy. Bo ja się będę musiał wynosić z terytorium. I musimy na to patrzeć. Że nie, o, trochę mnie głowa boli za często. No nie wiem, może to migrena, może to zwykły ból głowy, a może to jest skutek już demonów, bo one wpływają na ciało. Że cię łeb boli, że masz lęki, że cię boli brzuch, że masz jakieś wzdęcia, że coś tam ci cię boli. Nie zawsze, ale bardzo możliwe, że bardzo często. Więc pilnujmy tego. <clears throat> Kiedy przyjeżdżała po mnie policja, to ja byłem bardzo cicho, bo ja wiedziałem, że jak mam skakać, później już, nie? Bo kiedyś to skakałem. To wiedziałem, że im bardziej będę skakał, to tym mnie zawiną na dołek czy na izbę. I jak przyjeżdżali, to był autorytet. Bojaźń Boża była przed policją. Żeby tylko, bo wiedziałem, że oni mają władzę. No przecież nie ucieknę. Czy w jakimś stanie byłem anagonalnym, to ja się momentalnie uspokajałem. I to jest tak samo pokazana autorytet masz ty jako policjant. A da, demony, diabeł to jest tak jak ja w tym, jak oni po mnie przyjeżdżali, rozumiesz? Ty masz kajdanki, ty masz... Oni cichną, tylko masz w tym chodzić. Ja i ty. Mamy w tym chodzić. I tyle. A po drugie, to jeszcze sobie zawsze się warto modlić. Boże, czy nie jestem w jakimś grzechu nieświadomym? Pokaż mi i rozwal to we mnie, bo wiecie, my jak sobie tolerujemy grzech lub daliśmy sobie jakąś doktrynkę do grzechu po swojemu, to tam ci mogę powiedzieć, że tam przyjdzie dziadostwo.
Jak coś, co nie ma zgody od Boga z nieba, to przyjdzie dziadostwo tego. Tego, więc tego też pilnujmy, bo Bóg chce mieć dla ciebie szczęśliwe życie, ale tak jak On z nieba widzi, chodź tu, a nie tak jak ty na ziemi sobie wymyślasz, ja i ja. I szalom.